Siema, Zbrojek z tej strony. Mamy dzisiaj szóstego grudnia, Mikołajki, wtorek, czyli już jutro, siódmego grudnia, w końcu długo wyczekiwany set ósmy na serwerze live. Tak, zaczynamy nowy sezon i z tej okazji przygotowałem dla was pięć kompozycji, które według mnie będą idealne na start i dzięki nim możecie sklimbować jakieś pierwsze swoje L P ki w nowym secie. Jeszcze zanim zaczniemy, przypomnę tylko, że na moim Twitchu codziennie od nowego sezonu będą live'y, pewnie <laughs> po osiem dwanaście godzin dziennie, także zapraszam was, wbijajcie zobaczyć, jak, jak climbuję ladder, jak wbijam L P ki, jak wbijam e, Challengera, a potem miejmy nadzieję rank jeden. I jeszcze w ten weekend, w sobotę i niedzielę, będę uczestniczył w evencie, o którym pewnie już słyszeliście, a jak nie słyszeliście, to zapraszam was na mojego Twittera, gdzie są tam wszystkie informacje, gdzie moja drużyna będzie, będzie biła się o, o miano najlepszej z, z siedmioma innymi drużynami prowadzonymi przez innych streamerów, czy też jakichś e, content creatorów z T F T. I co? Mam nadzieję, że e, wpadniecie, że zobaczycie, e, czy to na moim Twitchu, czy na Twitchu e, Riotu, czy też na, e, na innych kanałach e, innych kapitanów, jak nam pójdzie, jak, e, jak to będzie wszystko wyglądało. Ja jestem sam e, bardzo, bardzo podekscytowany i zaciekawiony tym, co się tam będzie działo, więc na pewno nie możecie tego przegapić. A przechodząc już do kompozycji, pierwsza kompozycja, którą dla Was przygotowałem, będzie to Build Different. E, kompozycja, która, którą pewnie wszyscy już gdzieś tam kojarzą z poprzednich setów, bo e, opiera się ona na augmencie Build Different, zbudowanej inaczej, którego, który polega na tym, że jednostki bez aktywnych traitów dostają dodatkowe buffy. I e, przygotowałem ten komp dlatego, że jest to bardzo prosty komp. E, raczej wszyscy będą wiedzieli, jak go grać, bo <laughs> trzeba po prostu grać jednostki, które nie będą miały aktywnych traitów, więc będzie to dosyć intuicyjne, szczególnie że ten augment pojawiał się już w poprzednich setach, więc stwierdziłem, że to będzie idealny augment e, na początek, na e, właśnie idealny komp na początek e, dla was do, do farmienia L P ków. I też e, na pewno Build Different w tym momencie jest bardzo, bardzo, bardzo mocne. E, w większości tier list jest, jest stawiane właśnie w tym, e, w tym S-tierze. Było już kilka nerfów na to Build Different, ale wydaje mi się, że w, w szczególności na początku setu, gdzie nie wszyscy do końca będą jeszcze e, wiedzieli, jak budować poprawnie kompozycję, Build Different będzie idealne do farmienia Free Top cztery i do farmienia L P ków. Więc tak prezentuje się e, komp, który według mnie jest najlepszy e, na Build Different, czyli e, Samira Carry jako main A D Carry plus M F K jako A P Carry. E, tutaj korzystamy z synergii Ace'ów, czyli z tego, że jeśli mamy dwie, dwa Ace'y, to e, ta, ten trait nam się wyłącza. E, co do reszty unitów, jak to w Build Different, szukamy jakichś value unitów, jakichś dobrych unitów, które są e, świetne same w sobie.
Tutaj przykładowy e, comp, gdzie właśnie mamy Samirę jako main carry, M F jako drugi A D A P carry e, i front zbudowany z Seta, Sejuani, Ekko. Jeśli chodzi o tanki itemy, możemy wrzucić na Ekko, możemy wrzucić na Seta, w zależności od tego, czy będziemy mieli, e, którego z tych unitów będziemy mieli pierwszego na dwójkę. E, wiadomo, jakieś tanki itemy, e, tutaj mogą być e, jakiekolwiek takie, jakie mamy, jakieś Warmogi, Gargoyle, e, Bramble i tak dalej. E, warto też wspomnieć, że jeśli mamy Morello, to bardzo dobrze rzucić je na Sejuani, e, bo ona swoim ultem od razu rozprzestrzenia go na całą drużynę. E, jeśli chodzi o inne jednostki, tutaj mamy Jannę, Nunu, Syndrę, ale tutaj równie dobrze możecie wrzucić jakiekolwiek inne jednostki, jakiś na przykład Mordekaiser czy, czy cokolwiek innego, e, byleby tylko e, nie miały one trait'u. Jedynym wyjątkiem jest tutaj Janna, która ma sama w sobie dwa traity, ale ona i tak dzięki swojemu traitowi Forecaster daje tyle, że opłaca się ją tutaj grać bez, e, bez tego aktywnego build different. Co do early game'u, e, wiadomo, że gramy build different zazwyczaj, jak dostajemy je na pierwszy augment, ewentualnie na, na drugi, więc e, jeśli chodzi o early game, staramy się po prostu grać wokół swoich upgrade'ów, czyli e, wiadomo, jeśli trafiamy jakieś, jakieś upgrade'y e, one costów, no to gramy, e, gramy te one costy, potem do, dokładamy kolejne, kolejne unity i gramy właśnie wokół, e, wokół, wokół, wokół tych upgrade'ów. Tutaj dałem przykładowy comp przykładowych unitów, które mogą być spoko, e, gdzie tutaj na przykład Vi czy Nilah może, może holdować te tanki itemy, gdzie Senna na przykład może holdować A D itemy, ale co do przejściówki, tutaj starajcie się po prostu grać jak najsilniejszy board, e, a potem na tym siódmym czy ósmym levelu zacząć rolować te czwórki i piątki, żeby się jak najbardziej skapować. Drugim kompem, który przygotowałem, będzie Viego, Viego pod Oxforce'y z trzema Renegade'ami. E, komp, który, którym głównym carry jest właśnie Viego, który, który chce, żeby on właśnie się jak najczęściej resetował, skakał po oponentach e, i zabijał wszystko. Secondary carry zazwyczaj w tym kompie jest Aphelios, który jest Oxforcem, więc łatwo go gdzieś tam dołożyć jako tego czwartego Oxforca. I jest to też bardzo, bardzo dobry secondary carry, bo dajemy na niego wszystkie leftover A D itemy, czy to jakieś L W, Guinsoo, A I, e, A I, e, Deathblade, G S, e, H O I i tak dalej. Cokolwiek mamy, e, cokolwiek nam zostaje z itemów, możemy na niego wrzucić i on sobie będzie trochę pomagał temu Wie-, Viego w czyszczeniu całego boardu. E, na Viego e, J G, H O I jak najbardziej super, kolejne, e, e, kolejne dobre itemy to są, wydaje mi się, że J G jest, e, jest corem, e, H O I jest spoko, daje dodatkowe leczenie, daje też dodatkowego kryta, czyli dobrze działa z J G i dodatkowe staty. E, I plus do tego wydaje mi się, że je-, ten ostatni item jest już taki flex, może to być czapka, może to być G S, może to być, e, Edge of Night, które pomaga Viego troszeczkę dłużej przeżyć i e, zrzucić to aggro enemy carry, który by go e, sfokusował. E, Wydaje mi się, że jest jeszcze dużo, dużo itemów, które mogłyby tutaj być, jakieś e, nawet, e, nawet jakiś Titan, nawet jakiś Archangel, e, w zależności od tego, co mamy tutaj, e, jakieś A, A, AP item jakiekolwiek e, mogą tutaj być. E, tak, tak samo Spark jest bardzo dobry. Jeżeli e, nie macie trzeciego itemu na Viego, e, może to też być Spark, jak tutaj akurat dałem Sparka na Ekko, e, czyli na tym, na tym moim głównym tanku, który będzie. Ale wydaje mi się, że tego Sparka gdzieś chcecie mieć, czy to będzie Ekko, czy, czy też same Viego. E, to nie ma takiego większego znaczenia, ale ten Spark musi być, bo Spark jest naprawdę bardzo dobry w tym kompie. Jest też świetnym itemem w early game'ie e, i ogólnie bardzo mocnym itemem w tej mecie. Jeśli chodzi o tank itemy, tutaj e, jakieś tanki itemy można wrzucić na Ekko, jakieś można też wrzucić na Leonę, jeśli ma się bardzo early Leonę. E, I w sumie tak naprawdę to tyle. Reszta, reszta itemów, no to już wiadomo. A D itemy na Apheliosa, A P itemy na Viego, e, tank na frontline i, i w sumie nic tutaj więcej nie ma do powiedzenia. Jeśli chodzi o front, tutaj e, to jest przykładowy komp, który ja zrobiłem, ale tak naprawdę corem tego kompu są te jednostki tutaj, czyli cztery Oxforce'y, czyli trzy Renegade'y, e, czyli ten Viego, który ma być głównym carry, Aphelios ewentualnie jako secondary carry. E, a co do reszty, tak naprawdę wszystko jest flex. Możemy tutaj wrzucić cztery Aegisy, jeśli potrzebujemy, możemy tutaj wrzucić e, właśnie Janny, jeśli mamy, jeśli na przykład trafimy jakiegoś, powiedzmy na przykład Nunu dwa na ósmym levelu randomowo, akurat zhighrollujemy, to możemy tutaj dorzucić Nunu, e, możemy tutaj dorzucić tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy, e, więc, więc to jest e, core tego kompu. Co do reszty, e, tutaj już w zależności od tego, czego potrzebujemy w danym lobby, e, co hitujemy. Co do augmentów, e, wyróżniłem tutaj dwa augmenty, które, które wydają się być bardzo, bardzo dobre, e, czyli to jest Battle Mage i Jeweled Lotus. E, oczywiście, gdy mamy Jeweled Lotus, możemy pominąć to J G i dać jeszcze więcej e, A P stricte, czy jakichś stricte damage'owych itemów, takich jak G S, czy, czy czapka, czy cokolwiek innego, e, bo to, e, tą możliwość krytowania już mamy. Battle Mage oczywiście świetnie się skaluje e, z, z tym kompem, daje dodatkową przeżywalność w postaci armora i dodatkowe A P, e, ale jest też dużo, dużo innych świetnych augmentów, to są tylko dwa, które ja e, tutaj e, wyróżniłem. Kolejnym kompem, który wydaje mi się, że będzie dobrze działał na początek setu, będzie Zed. E, Zed pod hakerów, Zed pod e, main carry. E, jeśli chodzi o Zeda, e, jest to tak naprawdę jeden z, e, jeden z takich e, najlepszych w cudzysłowie asasynów, czyli e, jednostek, które korzystają z hakera, którzy wchodzą na backline, e, żeby tam e, po prostu siać spustoszenie e, i, i zabijać e, w pierwszej kolejności enemy backline. E, jeśli chodzi o itemy na Zeda, wydaje mi się, że corem jest tutaj Edge of Night oraz A I. Co do trzeciego itemu może to być Titan, może to być Hoi, może to być e, G S, Deathblade, e, E, Hurricane, tak naprawdę cokolwiek, e, jakikolwiek A D item byście tutaj nie złożyli, będzie spoko e, na ten trzeci item. Jeśli chodzi o samą kompozycję, tutaj przykładowa, ko- przykładowy komp, który ja, ja sobie zrobiłem na szybko, e, jest to, jest to po prostu <laughs> Zed z trzema hakerami, e, z, z trzema Laser Corpsami, z jakimiś pranksterami na front, ale tak naprawdę w tym kompie corem jest tylko Zed, hakerzy i ewentualnie Yasuo, Sejuani. Nawet jakby się uprzeć, to można też wywalić tego Yasuo, wrzucić tam jakąś e, Niles pod drugiego duelista, e, wywalić Sejuani, bo ten Laser Corp nie jest aż tak potrzebny. E, najważniejsze jest właśnie po prostu Zed. I jeśli chodzi o frontline, możemy tu grać zupełnie wszystko. Możemy tu grać mecha, jeśli mamy jakiegoś seta dwa i akurat mamy, powiedzmy, te unity, których potrzebujemy, mamy przejściówkę, e, która, która nam w tym pomaga. Może to być mech na froncie. Możemy grać czterech defenderów, jeśli czujemy, że, e, że potrzebujemy bardzo tego armora, bo jest heavy A D lobby. Możemy grać trzy czy na przykład cztery Aegisy nawet na froncie w tym kompie. E, właśnie Zed jest bardzo, bardzo flex carry, ponieważ tak naprawdę potrzebujesz tylko Zeda, potrzebujesz tylko jakiegoś hakera e, i cała reszta unitów może być totalnie tym, co tylko chcesz. Jeśli na przykład trafiasz jakieś threaty, jeśli masz e, właśnie jakiegoś Zaka, którego wrzucisz sobie, masz Zaka dwa, może być świetnym twoim frontem. Też warto właśnie e, warto wspomnieć o tym, że ten komp troszeczkę e, nie ma za bardzo secondary carry. Tym secondary carry może być Zoe, e, jeśli mamy jakiś właśnie Morello, Blue Buff, taki itemy pod Zoe. E, może być ewentualnie LeBlanc, jeśli też będziemy mieli tą LeBlanc szybko i będziemy mieli na nim jakieś itemy. Ale też wydaje mi się, że dobrym secondary carry może to być Aurelion Sol, e, który też jest <laughs> bardzo samowystarczalny, bo jest oczywiście threatem, czyli po prostu mamy jakiś tam frontline, który potrzebujemy na daną gierkę, mamy tego Zeda z tymi hakerami i do tego do, dokładamy sobie Aureliona, który będzie nam dawał efekt Morello, będzie nam dawał dodatkowy A P damage e, i po prostu e, na niego możemy zrzucić te leftover A P itemy. Warto wspomnieć jeszcze o augmentach. Jeśli chodzi o augmenty, e, tak naprawdę nie ma tutaj takich super, super go-to augmentów. Wiadomo, augmenty pod Zeda są świetne. E, ogólnie hero augmenty e, w każdym z tych kompów, bo w sumie tego, tego nie poruszyłem, e, są tutaj bardzo, bardzo mile widziane e, dla, dla tych poszczególnych carry. E, a co do normalnych augmentów, tutaj tak naprawdę może być to, e, mogą to być po prostu silne augmenty, które, e, które są dobrymi battle augmentami, czyli jakieś implanty, jakieś makeshift armor, bo będziemy mieli dużo tego frontu, możemy skupić się na itemizowaniu carry, e, a ten front zostawić tylko z makeshiftem. E, mogą to być exilesy, e, żeby, e, żeby jeszcze więcej przeżywalności dorzucić do swojego teamu. E, generalnie e, w late game tym kompiem skupiamy się głównie na tym, żeby po prostu e, przestawiać Zeda tam, gdzie on ma być, czyli e, brać tego Hecarima razem z Zedem i przestawiać czy to na prawą, czy na lewą stronę, żeby on od razu skakał na enemy carry i od razu mógł e, ich eliminować od samego początku, bo to jest właśnie ta przewaga, e, którą e, ten komp ma e, nad innymi kompami, czyli to, że Zed od razu ma backline access, od razu wchodzi na backline, od razu jest w stanie zabić enemy carry.
To jest, e, to jest główny cel tego kompu, więc e, pamiętajcie o tym, że jak będziecie grali tym kompem, skupcie się na tym, żeby ten Z zawsze lądował koło enemy carry, żeby mógł go zabić. Kolejne dwie kompozycje, które dla Was przygotowałem, są to reroll kompy. Pierwszym z nich będzie Ashka. Ashka, która jest, która jest, wydaje mi się, takim moim pewniakiem, e, że będzie, będzie bardzo silna. Sama Ashka dwa jest bardzo silna jako przejściówka pod jakikolwiek komp, który, e, którym chcemy zagrać w przyszłości. E, ale też sam, a sam komp pod Ashkę carry, czyli reroll Ashki, czyli Ashka trzy, jest też bardzo silna. E, mam tutaj dwa warianty tej Ashki. E, pierwszy wariant to jest ten z superkami, czyli standardowy reroll comp, w którym najpierw chcemy zeslowrollować Ashkę, Gangplanka, Renektona na piątym levelu, potem wchodzimy w szósty level i slowrollujemy też e, Malphite'a, Lee Sina, ewentualnie Yasuo. E, ewentualnie możemy tego Yasuo wymienić na Vi i dograć potem jeszcze Sejuani, e, żeby mieć czterech bruiserów, żeby mieć te Laser Corpy. E, ale wiadomo, jak to superki, chcemy po prostu mieć jak najwięcej tych trójek, jak najwięcej, e, jak najwięcej tristerów, żeby mieć te dodatkowe buffy z tego trade'u. Jedyne co, na co musicie uważać, to jeśli e, macie, jeśli widzicie, że w lobby już ktoś idzie w superki, na przykład gra jakiś inny, inny komp, którego, który polega na tym, że rolujesz superki e, i dokładasz do tych jakieś, e, do, do nich jakieś inne unity, radziłbym po prostu zostać przy tej Ashce, zostać przy, zostać przy Renektonie i odpuścić te superki i zagrać właśnie tą drugą wersję, e, którą tutaj wam pokazuję, czyli mamy Ashkę, mamy Renektona i do tego dokładamy Undergroundy w early game'ie, żeby dorobić sobie troszeczkę ekonomii, troszeczkę itemów. Niekoniecznie musimy tutaj iść po jakieś e, super, super duże wypłaty. Chodzi o to, żeby po prostu do, zrobić sobie jakiś tam dodatkowy jeden czy drugi level heistu, żeby zbuffować sobie trochę ekonomię i ogólnie e, do, dorzucić sobie trochę itemów. E, I później po prostu jak już slowrollujemy na tym piątym levelu e, tą Ashkę, e, tego Renektona, mamy, hitniemy już Ashkę i Renektona trzy, potem możemy sobie powoli, powoli wchodzić w level. E, idealnie byłoby, <laughs> gdybyśmy weszli w dziewiąty e, i próbowali ten komp kapować jakimiś legendarkami, jakimiś value unitami. Tu jest taki, taki mój przykład, który zrobiłem na szybko, e, ale tak naprawdę tutaj możemy, możecie dorzucić dosłownie wszystko. E, tak naprawdę to jest tylko core tego kompu, e, czyli e, Renekton trzy, którego będziemy mieli, e, Ashka trzy, e, którą, która też będzie głównym carry, do tego Sejuani, no bo idealnie nam łączy, e, łączy tę synergię i tutaj tak naprawdę w tym wariancie, gdzie nie gramy superków, gdzie mamy tylko Ashkę i Renektona, Po, po wejściu w level możecie tutaj grać absolutnie wszystko, e, czyli to samo, co mówiłem w sumie e, w kompie przy Zedzie czy, czy przy Viego. W zależności od tego, czego potrzebujecie w lobby, e, co macie już trafione, co trafiacie e, na bieżąco. Mogą to być cztery bruisery, mogą to być Aegisy, e, mogą to być Defenderzy, chociaż tutaj ciężko by raczej było włożyć, ale jakieś dwa zawsze, zawsze mogłyby wejść. E, jeśli traficie Jannę, to może to być Janna, jeśli traficie jakiegoś e, właśnie na przykład też Asola jako secondary carry A P, spoko. <laughs> Nawet nie wiem, jakaś M F-ka, która e, nie będzie miała żadnych traitów oprócz Ace'a, też może być jako secondary carry, żeby gdzieś zrzucić te A P itemy, które możliwe, że e, gdzieś będziecie mieli e, przy okazji. E, jakiś Zac na froncie. E, tak naprawdę wszystko jest tutaj totalnie flex, w zależności od tego, co macie, czego potrzebujecie i co hitniecie, więc też e, bardzo, bardzo fajne jest to, że, e, że można ten komp też dostosować do, do warunków lobby. Co do itemów, e, wróćmy się może tutaj do e, tego pierwszego, e, tego pierwszego slajdu, e, gdzie, gdzie jest pokazany ten komp z superkami. E, tutaj oczywiście itemy się nie zmieniają. E, chcemy mieć przede wszystkim, wydaje mi się, L W na Ashkę, e, drugi będzie Hurricane i co do tego trzeciego itemu, to w zależności od tego, co mamy, e, może to być Deathblade, może to być G S, może to być A I, może to być H O I. E, standardowe A D itemy e, na A D carry. Jeśli chodzi o tanki itemy, e, tutaj na pewno wartym e, wyróżnieniem jest Warmog. Warmog, który jest świetnym, świetnym itemem na Renektonie. Nawet możliwe, że w early game'ie e, według mnie e, priorytetyzowanie właśnie itemów na Renektona, właśnie tanki itemów na front jest lepsze e, niż priorytetyzowanie itemów na Ashkę, bo te tanki itemy naprawdę w early game robią totalną robotę, szczególnie właśnie ten Warmog na Renektonie, bo nie dość, że, że daje mu super tankowność, to też Renekton jest unitem, który stakuje się ze swoim maksymalnym zdrowiem. Czyli tak naprawdę dając mu Warmoga, nie dość, że dajemy mu bardzo, bardzo dużo przeżywalności, dajemy mu też sporą ilość damage'a. Więc jakiś Warmog, Sunfire Cape na Renektona, do tego może być jakiś Rumble, czy, czy Titan, czy jakikolwiek tanki item. E, i, I to będzie nasz set na, e, setup na Renektona, którego będziemy chcieli mieć e, w, w, w każdej gierce, ale z naciskiem na Warmoga. E, Warmog będzie najważniejszy. E, te dwa itemy kolejne będą raczej flex pod to, co mamy, co, co trafimy i tak dalej. E, jeśli chodzi o inne itemy, no to tutaj jakiś T G można zrobić na jakiegoś Gangplanka, czy też e, e, ewentualnie jeśli będziemy mieli te A P itemy, e, tutaj w, tym, w tej wariacji tego kompu, czyli superkowej, możemy tutaj wrzucić te A P itemy na Yasuo. E, w tej wariacji, którą pokazywałem wam wcześniej, czyli tą, w której mamy tylko Ashe, mamy tylko Renektona, idziemy w level. Tak jak mówiłem, A P itemy możemy dać na przykład na e, Aurelion Sola, czy, czy, czy na M F-kę, którą będziemy mieli. E, raczej tą M F-kę to już tak bardzo, bardzo e, naciągane to jest, ale no gdzieś te A P itemy musielibyśmy zrzucić, nie? E, ale Asol jako, jako secondary carry zawsze spoko do dorzucenia, nie?
E, ale to tylko w sytuacjach, gdzie mamy te, mamy bardzo, bardzo dużo A P itemów i nie mamy co z nimi zrobić. Co do augmentów, e, wydaje mi się, że tutaj oprócz oczywiście hero augmentów, które też są super pod ten komp, e, skupiłbym się na dwóch augmentach, czyli pierwszy Featherweightsy. E, no wiadomo, tutaj w tym e, kompie z, z superkami e, szczególnie dobre, bo mamy tutaj tak <laughs> naprawdę tylko jedynki i dwójki, ale e, również nawet w kompie, gdzie e, gdzie przyszli, szlibyśmy, myśmy, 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 e, poszlibyśmy w level, e, też e, to Featherweightsy byłoby wystarczająco dobre dla samego, dla samej Ashki, samego Renektona. E, drugim augmentem, który tutaj świetnie pasuje, jest Combat Training. Ashka jest jedynką, więc zazwyczaj mamy ją od początku. Od początku możemy ją stakować i naprawdę taka Ashka z nastakowanym Combat Trainingiem w super late late game'ie no jest tutaj totalnym, totalnym kosiarzem i dosłownie wszystko e, jest w stanie zabić, bo ma aż tyle tych statystyk z tego Combat Training, więc na pewno świetny augment. E, I w sumie tyle. To są takie dwa augmenty, które e, tutaj bym wyróżnił. Oczywiście jest też dużo więcej dobrych augmentów, e, ale to by były takie, takie moje top dwa, jeśli chodzi o ten komp. Ostatnim już kompem będzie Camille. E, Camille z hakerami, Camille z, regen- z Renegate'ami. E, Camille, która ma skakać na enemy backline, ma zabijać enemy e, carry za pomocą hakera. Jest to oczywiście reroll comp, e, czyli chcemy slow rollować na szóstym levelu, e, żeby zgarnąć tą Camille trzy, potem wejść w level i zbudować mniej więcej comp, który jest tutaj pokazany, czyli, e, czyli ta Camille, czyli dodatkowe hakery. E, mamy tutaj też front zbudowany z pranksterów, z renegate'ów, e, z Aegisów, bo są to jednostki, które najlepiej się łączą. E, wydaje mi się, że to jest najlepszy setup na Camille, jaki, jaki jest. E, jeśli chodzi o zmianę tutaj, to ewentualnie, jeśli mamy bardzo dobrego admina i mamy admin spatulę, możemy zastanowić się nad dorzuceniem e, czwartego admina właśnie z tą spatulą, na przykład za Jinx, e, ewentualnie na dziewiątym levelu, jeśli jesteśmy w stanie wejść. E, ale ten, ten setup jest, e, wydaje mi się, że najlepszy. No wiadomo, na pewno musimy mieć trzy renegate'y, na pewno musimy mieć dwóch hakerów, na pewno musimy mieć dwa adminy i tak naprawdę e, jeśli mamy te wszystkie unity, to za dużo miejsca nam nie zostaje, e, więc, e, więc, jest, więc to jest według, według mnie ten najlepszy setup. E, co do early game'u, wiadomo, to jest reroll comp, więc chcemy tutaj slow rollować. To jest taki standardowy early game, e, w którym sobie, w którym sobie rolujemy na tym szóstym levelu. Mamy tę tą Kamilę, mamy tych e, dwóch adminów, mamy e, Talona Sylasa jako dodatkowe renegate'y. E, tutaj możemy sobie dorzucić jeszcze e, cokolwiek, na przykład e, Alistara. Czekaj, znajdę go. E, na tym szóstym levelu e, i, i taki comp na szóstym levelu slow rollować. E, możemy sobie slow rollować oczywiście dodatkowo do Kamilki jeszcze Vi, jeśli mamy na tyle unitów, ale jeśli nie, no to e, wydaje mi się, że hitujemy Kamilkę i po prostu lecimy od razu w level, bo Kamilka to jest jedyne tak naprawdę, co potrzeba w tym kompie. E, I co? E, potem oczywiście wchodzimy w level i próbujemy zrobić coś, coś takiego e, jako, jako najlepszy, najlepszą wersję tego kompu. Jeśli chodzi o itemy inne niż na Camille, e, tanki itemy na Ekko, e, wydaje mi się, że znowu to będzie najlepsza opcja Warmog, e, Spark, bo tak naprawdę oprócz Kamilki, która jest tutaj A D carry i naszym głównym carry, e, cała reszta damage'a będzie tutaj, e, będzie tutaj A P damage'em, czy to będzie Viego, czy to będzie LeBlanc, czy Zoe. E, wszyscy będą bić A, e, A P damage, więc wydaje mi się, że ten Spark mimo wszystko jest i tak dobry. Szczególnie, że Spark jest, tak jak już mówiłem, bardzo dobrym itemem, żeby po prostu go zeslamować e, w early game'ie i mieć dużo tempa. Więc tak, tanki itemy na Ekko, jakieś leftover itemy mogą być na Leonę, czy to właśnie tak T G, jak tutaj pokazałem. Jeśli chodzi o A P itemy, e, może, mogą być one na LeBlanc, mogą być też one na Viego, jeśli mamy wczesnego Viego, mogą być na Zoe na przykład, jeśli mamy Blue Buffa, Morello, e, to, to będą dobre itemy na Zoe na pewno. E, I w sumie jeśli chodzi o itemy, to tyle. E, co do augmentów, e, oczywiście hero augmenty pod Camille, e, bisowe, naprawdę ten, e, ten carry augment pod Camille wydaje mi się, że dalej jest super, super przesadzony i wydaje mi się, że zawsze kiedy e, w moim lobby ktoś ma ten hero augment pod Camille, e, robi top dwa minimum i po prostu e, zgarnia, e, zgarnia sobie e, free elo. E, więc na pewno to jest tutaj duży buff do tego kompu, jeśli będziemy mogli mieć ten carry augment pod Camille. A jeśli chodzi o inne augmenty, e, również tutaj świetnym augmentem będzie Combat Training, e, które w połączeniu z Camille, która zazwyczaj po prostu wipe'uje cały przeciwny board i zgarnia wszystkie te staki, po prostu będzie się idealnie skalował i będzie po prostu już czynił z tej Camille jeszcze większą bestię, niż ona jest bez tego augmentu. E, drugi augment, który chciałbym tutaj e, wyróżnić, jest to Knife's Edge, e, czyli w sumie podobnie jak z, z Combat Training, augment, który po prostu daje dodatkowy A D dla Camille, czyli po prostu wzmacnia jej damage, tyle. Ale wydaje mi się, że te dwa augmenty, jeśli chodzi o non-hero augmenty, będą w tym kompie najlepsze. To, o czym warto pamiętać, e, to to również, co było przy kompie z Zedem. E, wydaje mi się, że przy kompie z Camille już, już nie ma aż takiego nacisku na tą pozycję, ale też wiadomo, jest to komp, który używa hakera, czyli pamiętajcie o tym, żeby wziąć tego Hecarima w łapę i przesunąć tą Camille e, tam, gdzie jest enemy carry, bo na pewno to, jak taka Camille trzy skoczy na jakiegoś enemy, <clears throat> enemy carry, e, który będzie sobie stał na backline, e, no nie wróżę dobrej przyszłości temu carry, więc e, to jest na pewno bardzo ważna rzecz, żeby, żeby tą Kamilkę zawsze dobrze spozycjonować. E, I wydaje mi się, że z dobrym setupem, e, z Kamilką trzy, e, z pamiętaniem właśnie o tej pozycji, o przestawianiu się, e, Ten komp według mnie może być nawet najlepszy komp w grze dalej. E, pamiętamy, oczywiście na początku P B był to e, super, super silny komp, był niekwestionowany top jeden, dostał dużo nerfów, ale wydaje mi się, że, że dalej, dalej ten komp jest bardzo silny i wydaje mi się, że dalej e, ta Kamilka będzie, będzie bardzo, bardzo dobra, szczególnie właśnie z, z jej Hero Carry Augmentem, który jest po prostu super, super mocny. I to tyle. E, to są te pięć kompów, które, które chciałem wam pokazać. E, wydaje mi się, że, że będą one najlepsze na, e, na e, początek setu, aczkolwiek <laughs> nie obiecuję tego, bo jak wiecie, na razie w sumie wiemy tylko tyle, że nic nie wiemy. Set wejdzie na serwer jutro, e, pogramy trochę i wydaje mi się, że w przeciągu kilku dni meta się może zmieniać kilkukrotnie, możemy mieć shifty, możemy odkrywać z dnia na dzień nowe rzeczy i możliwe, że trafiłem pięć na pięć kompów, które będą e, silne i które będą meta e, i którymi będziecie faktycznie climbować L P ki. A możliwe, że się totalnie mylę i totalnie te kompy to jest totalny ściek i e, będziemy grali zupełnie inne rzeczy. E, jest to możliwe, e, mało prawdopodobne, ale w sumie jest to możliwe, bo dużo, dużo takich rzeczy się działo w, na przestrzeni ostatnich setów, e, więc e, trochę z przymrużeniem oka patrzcie na te, e, na te kompy, ale chciałem wam cokolwiek dać, żebyście mieli e, jakikolwiek, e, jakikolwiek e, pomoc e, w, e, w tym właśnie graniu tego nowego setu, więc e, to jest pięć kompów, które według mnie będzie najlepsze, e, ale no, pe- pewnie jakbym się spytał e, kogoś innego, to ktoś może by mi wymienił zupełnie inne kompy, więc, e, więc tak to wygląda. I w sumie tyle. E, dziękuję bardzo za oglądanie. E, życzę wam powodzenia w nowym secie, żebyście wbili e, swoje tam wymarzone rangi, żebyście wbili L P ki. Jeśli macie jakieś pytania, możecie oczywiście śmiało e, pisać je w komentarzach. E, postaram się odpowiedzieć. E, również jeśli macie jakieś pytania właśnie dotyczące tego, e, tych kompów, czy jakichś innych kompów, czy jakikolwiek z T F T, możecie śmiało wpadać na mojego streama, gdzie tak jak już mówiłem, będę streamował codziennie, więc jeśli będziecie mieli jakieś, e, jakieś kminy związane z nowym setem, możecie śmiało do mnie wpadać i postaram się wam pomóc. E, I w sumie to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa.